Lootboxa ostatnio nie przeglądaliśmy. Odpalmy sobie jakiś news z Lootboxa. Avowed powstało w chaosie. O.
Wam się gra z otwartym światem w uniwersum Gry o Tron? No to mam dla was bardzo ciekawą informację, ponieważ grę możecie sprawdzić całkowicie za darmo i mowa tutaj o Game of Thrones Kingsroad.
Brzmi super. Już?
Dziś pogadamy sobie
Co ty gadasz? Ty, i nawet zaznaczono odpowiednio wertykalność. No nie? Góry, pagórki, nierówny teren. O, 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 o.
o tym trochę więcej, przybliżę wam, czym jest gra. Oprócz tego pojawiają się nowe informacje dotyczące remastera God of War'a, pojawiają się ciekawe, nieznane do tej pory informacje na temat Avowed oraz kilka innych newsów w dzisiejszym odcinku, także subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić żadnego z nich. Wbijajcie na Instagrama, nazwa wyświetla wam się w tym momencie na ekranie. Są tam newsy w przystępnej formie, które możecie obczaić w zasadzie w każdym miejscu na ziemi, jeżeli tylko macie dostęp do telefonu, internetu. Jako fani Gry o Tron, czy chcielibyśmy czegoś więcej niż podróżowanie członkiem Nocnej Straży po otwartym świecie, przemierzanie tych chcielibyśmy czegoś więcej niż podróżowanie członkiem Nocnej Straży po otwartym świecie,
Jezu! To jest z tej samej gry, kurwa? O co chodzi z tymi grami dzisiaj? Czy to jest z jakiejś starej gry Grotron? Bo były taki Telltale. Co to kurwa jest? No jak późny PS3 to wygląda. Czy to jest naprawdę z tej nowej gry z otwartym światem? Czy to jest Jezu, z wcześniejszego Telltale'a? To jest mobilka, aha.
przemierzanie tych
Aha, faktycznie to jest mobilka.
niesamowitych terenów, pokonywanie smoków, przeciwności losu, nieumarłych przeciwników. No właśnie, podobną przygodę ma oferować Game of Thrones Kingsroad, które co ciekawe jest wydawane przez Warner Bros. Games. Z tego co się nie mylę, to kiedyś już mówiliśmy o tym na Lootboxie. Za development odpowiada studio Netmarble. No i pewnie zastanawiacie się, co to jest za studio, no bo podejrzewam, że dużo osób nie usłyszało wcześniej tej nazwy. I jest to deweloper, który tworzy
To będzie na PC-cie, konsolach i mobilkach. Ta sama gra będzie skrojona pod PC, konsole i mobilki. Czy my powoli zaczynamy dochodzić do momentu na PC-tach, że nie ciągną nas w dół tylko konsola, a ciągną nas jeszcze dodatkowo gry mobilne? O Jezu, kurwa, błagam, błagam, zrezygnujmy z tego jak najszybciej. O ty, przecież jak te ogromne korporacje wpadną na to, że w sumie mogą tą samą grę próbować portować na gry mobilne i będzie to skrajane w takiej formie, żeby to pasowało do gry mobilnej, żeby uproszczyć wszystkie elementy mechaniczne, żeby, o kurwa, skrajać grafikę i wszystkie projekty lokacji do gry mobilnej, a co najgorsze, sposób narracji do szybkiego tempa, by można było sobie pograć 15 minut w metrze, to my jesteśmy zgubieni. O chuj. Dobra, to brzmi jak... To brzmi bardzo dystopijnie.
gry, uwaga, na urządzenia mobilne. Zatem nic dziwnego, że Gra o Tron także wyjdzie na mobilki, ale nie tylko, bo gra ukaże się również na komputerach osobistych, no i to raczej na tej wersji będziemy się skupiać. Warto zwrócić sobie uwagę na gameplay, który dostaliśmy jakiś miesiąc temu, no i rzucając sobie na niego okiem, warto zwrócić sobie uwagę na
Oj, ale klatkuje to animację.
Patrzcie, patrzcie, jak klatkuje ta animacja.
gameplay, który dostaliśmy jakiś miesiąc temu, no i rzucając sobie na niego okiem, w zasadzie już w pierwszych kilkunastu sekundach widać problemy z wczytywaniem się tekstur, problemy z animacjami, które wyglądają no raczej sztucznie.
30 FPS-ach.
Walka wypada całkiem dobrze, muszę przyznać, szczególnie zwracając sobie uwagę na to, że tytuł wyjdzie na urządzenia mobilne, no i też rozumiem, że trzeba brać to pod uwagę przy wszystkich innych aspektach, no ale pytanie, czy ma być na urządzenia mobilne, no i też rozumiem, że trzeba brać to pod uwagę przy wszystkich innych aspektach, no ale pytanie, czy ma być to jakimkolwiek wytłumaczeniem, czy będzie to usprawiedliwieniem twórców, że gra w pewnych momentach nie domaga, no bo widać to już właśnie po tym materiale.
Oj. O, fajnie, że walisz backstaba typowi w tarczy i automatycznie mu tarczę zdejmuje. Nice.
Zdecydowanie muszę powiedzieć, że o ile czekałem na taką
Ty, no jak dużym to jest red flagiem, jak patrzysz na spreparowany materiał marketingowy przez twórców, w którym chcą pokazać jak najszerszej publice, czym będzie ich produkt i tam już widzisz, że ten produkt nie domaga. No teraz pomyśl, jak będzie to wyglądało w twoich warunkach.
grę w świecie Gry o Tron, no to nie jest to raczej tytuł moich marzeń, ale warto to sprawdzić na własnej skórze, no bo już teraz można zagrać w wersję demo, która jest dostępna na Steamie. Grę będzie można sprawdzić do 3 marca, więc warto się zapoznać. Co ciekawe, projekt początkowo tworzyła jeszcze firma Nexon, ale później został on przejęty właśnie przez innego dewelopera.
Ty, gramy w to. Jebać Nexon.
Jest to też tytuł, który będzie zawierał elementy sieciowej kooperacji, dostaliśmy również wymagania sprzętowe. Pojawia się tutaj też niestety kolejny minus, który jest związany
Ja pierdolę, jaka mobilka, co ty gadasz? Tier i momentum. 240, zobacz, upgrade na 290, świeci się na zielono. O Jezu. No i oczywiście system ulepszenia. Ulepsz jeden raz, by dodać trade, ulepsz drugi raz, by dodać jeden randomowy efekt. Kup walutę w sklepie, by ulepszyć po raz trzeci, albo zrerolować randomowy efekt, który ci się trafił. O Jezu, wygląda jak gówno.
z anti-cheatem, bo żeby bawić się w Kings Road, trzeba będzie założyć konto na platformie Netmarble ID. No i raczej nie należy to do lubianych wymagań z tego względu, że no rejestrujemy się, dajemy im dostęp do naszych danych, no i zawsze budzi to swego rodzaju kontrowersje. Pełna wersja gry ma ukazać
No to właśnie, wiesz co, ja o tym samym pomyślałem, jak patrzyłem na ten gameplay, że właśnie ta formuła nie do końca pasuje do takiego akcyjniaka, bo w Grze o Tron owszem była magia, ale to było takie bardzo mocne low fantasy. To była magia, w którą dużo osób nie wierzyło nawet.
się w drugim kwartale
Kiedy w Grze o Tron tak naprawdę pojawił się pierwszy jakiś fantastyczny element? Teoretycznie w pierwszym sezonie moglibyśmy przyjąć wargi, że były fantastycznym elementem, ale taka pierwsza mocna ekspozycja na magię to miała miejsce gdzieś w trzecim sezonie, gdy faktycznie pojawiły się smoki i gdy pojawiła się ta czarodziejka ognia, tak? Jak ona się nazywa? Ta wiedźma ognia? Gdzieś był chyba końcówka drugiego sezonu, początek trzeciego. No i za murem oczywiście, no. Melisandra. Melisandra to była ta dobra, ruda szmata. Kawał porządnego szmaciska.
No. <laughs> Idźmy dalej.
2025 roku. Jeśli chodzi o inne demówki, które mają znaleźć się podczas Steam Next Fest, czyli wydarzenia, które skupia w sobie wiele ciekawych gier, no to ma znaleźć się tam chociażby Among Us 3D, który to został oficjalnie zapowiedziany na PC-ty i będzie to coś w rodzaju Among Us VR, tylko że bez gogli VR-owych. Gra z perspektywy pierwszej osoby, może sprawdzić się to całkiem ciekawie. Tytuł jest przeznaczony od 4 do 10 graczy i myślę, że będzie to fajna alternatywa względem oryginału. A jeżeli chodzi o kolejne demo, na które warto sobie zwrócić uwagę przy okazji Steam Next Fest, to rzecz jasna Gothic Remake. Została ona rzekomo trochę poprawiona względem tego, co grywaliśmy chociażby na PGA czy innych wydarzeniach, gdzie gra była dostępna na osobnych stanowiskach.
Oj, dzisiaj gramy. No zobaczymy.
Wtedy nie
Wiecie, co jest najśmieszniejsze w Gothic Remake'u? Nie to, jak Gothic Remake wygląda, a to, jak bardzo polaryzuje on wypowiedzi dziennikarzy. Jedni dziennikarze mówią, że przepiękne, wypolerowane drewno. Inni mówią, że to totalne gówno i warto wstrzymać się ze swoim entuzjazmem. Co ciekawe, ci sami dziennikarze, którzy jeszcze rok temu mówili, że to demo jest fajne, dzisiaj mówią, że to demo tak naprawdę jest złe. Ci sami dziennikarze, którzy mówili, że poruszanie się jest bardzo płynne, dzisiaj mówią, że w poruszaniu pojawia się jakiś problem. Więc pasowałoby zadać sobie tutaj pytanie. Dlaczego nagle po roku tak bardzo zmieniła się narracja dziennikarzy? Czy pokazywałoby nam to, że ci dziennikarze tak naprawdę nie wiedzą, co mówią i pierdolą randomowe bzdury względem tego, jak kreowana jest opinia publiczna na temat tego dema i mówią po prostu slogany, których ludzie chcieliby usłyszeć? Najprawdopodobniej. Najprawdopodobniej.
bawiliśmy się najlepiej, chociaż było kilka elementów, na które warto było zwrócić uwagę, chociażby dubbing, jakieś tam elementy graficzne, które wyglądały całkiem spoko, ale jednak te najważniejsze pozostawały trochę ucięte względem chociażby oryginału i mowa tutaj o walce, która jest bardzo ważna.
Patrzcie, jak ta ja pierdolę. Jak on się rozpędza. O chłopie. Jak on biega, ja pierdolę.
W pierwszym Gothicu była ona po prostu lepsza niż w remake'u, no i to na te rzeczy trzeba sobie tutaj zwrócić
Co za gówno. Jezu, jak trzeba sfailować, żeby zrobić remake i mieć gorsze animacje niż w Gothicu 20 lat temu? Ja totalnie nie mam pojęcia, jak można to tak spierdolić. W Gothicu system walki był mega istotny i Gothic ma generalnie bardzo dobry system walki. Naprawdę, on do dzisiaj się broni. Sam fakt, że na pierwszym poziomie jesteś w stanie przejść tą grę tak naprawdę, pokazuje, że jest grą, która posiada odpowiedni skill cap, którą możesz odpowiednio zminmaksować, bo w tej grze jesteś w stanie zabić każdego na pierwszym poziomie. W Gothicu 2 oczywiście, w Gothicu 1 system armora ci to uniemożliwia, a to jest jeden z tych elementów, który definitywnie powinien zostać jakoś zreworkowany. Ale te animacje to wołają o pomstę do nieba.
uwagę, to przede wszystkim trzeba poprawić. Wszystkie demówki będziecie mogli sprawdzić już dziś o godzinie 19:00, no bo wtedy tak na dobrą sprawę zaczyna się cały Steam Next Fest. No i będzie tego naprawdę sporo, jest to, co by nie mówić, święto graczy, bo pośród tych wersji demo możemy znaleźć wiele perełek, które później zostają z nami na dłużej, albo czekamy na ich premierę i dodajemy sobie te gry do listy życzeń.
Myślę, że zawsze warto po to sięgać i sprawdzać chociaż część tytułów, bo to też fajny ruch ze strony twórców i coś tam może nas po prostu zawsze zainteresować. Także dajcie znać, co zamierzacie sprawdzić na Steam Next Fest i czy będzie to na przykład Gothic. Avowed miał być czymś więcej, niż faktycznie jest i stwierdziła to reżyser gry, Kerry Patel, która przeprowadziła rozmowę z Bloombergiem, w której
Gothic. O. Kurde. O, zobacz. A zresztą powstrzymam się od komentarza. Po prostu pójdę dalej.
to dowiedzieliśmy się kilku ciekawych informacji na temat tej gry, na temat tym, czym pierwotnie miała być, bo okazuje się, że Avowed mogło być dużo ciekawsze, niż faktycznie jest, no bo wiemy, że mamy tam raczej okrojony świat, nie jest to pełna otwartość, a miało tak być.
No kurwa, to na pewno.
I są to oficjalne informacje, więc warto się temu przyjrzeć. Podkreślony został również,
No nie no, słuchajcie. 70 czy tam 60 milionów i 6 lat to za mało. Może gdybyśmy im dali ze 150 milionów i z 10 lat, to gra byłaby lepsza. Może, ale tego nikt nie wie. Problem jest taki, że Avowed nie jest grą, której brakuje 10-15% jakości, żeby była grą lepszą. Jej tak brakuje z 300%, żeby była grą lepszą.
że Avowed miało zawierać albo tryb sieciowy, albo tryb kooperacji, ale te elementy miały zostać usunięte po jakichś 2 latach preprodukcji, no i projekt wówczas został zrestartowany. Praca nad Avowed miała rozpocząć się jeszcze w 2018 roku, zanim to Microsoft przejął studio Obsidian. Jeżeli chodzi o taki główny element, główny feature, który miał być istotny w kontekście tego tytułu, no to miał być właśnie tryb wieloosobowy i to było przedstawiane osobom zainteresowanym projektem. I wiemy, że z jednej strony przy Avowed pojawiały się porównania do Skyrima, ale z drugiej, biorąc pod uwagę te informacje, o których dowiadujemy się w tym momencie, no to możemy sobie to porównywać chociażby do Destiny od Bungie i to właśnie pod okiem Kerry Patel te wszystkie zmiany miały zostać wprowadzane. Pytanie, jak wpłynęłoby to na Avowed, jak wyglądałaby gra z pełnym otwartym światem, jak wyglądałaby gra z trybem multiplayer czy kooperacji. Wydaje mi się, że kooperacja byłaby tutaj naprawdę świetna. Muszę przyznać, że w takich tytułach zawsze dobrze się to sprawdza i daje to po prostu więcej fanu, tym bardziej, że jest to kwestia opcjonalna.
No dobra, a wyobrażacie sobie Avowed w systemie multiplayer, gdzie gracie z jednym znajomym, dwójką znajomych, w trzyosobowym party i potem pacing tej rozgrywki, gdzie masz ogromną ilość nic nie wprowadzających dialogów, gdzie nawet nie możesz zmienić przebiegu wydarzeń nimi? Przecież to jest jeden z elementów, który totalnie burzyłby tą grę jako takiego akcyjniaka albo ewentualnie RPG kooperacyjnego. Ogromna ilość dialogów, w której w ogóle nie masz wpływu na to, co się dzieje, gdzie do dwie osoby nie są w stanie nawet nic zareagować. Po prostu siedzą i oglądają twój gameplay.
Możemy sobie to wybrać, możemy grać w pojedynkę albo grać z kumplem, zawsze jest to przyjemniejsze. Pełny tryb multiplayer oraz model gry, usługi, no to rzecz, którą już
I ja wiem, zaraz coś powiem, no kurwa, ale przecież w Baldur's Gate też masz dialogi, też masz... Może porównajcie sobie jakość tych dialogów, może porównajcie sobie decyzyjność, jaką podejmujecie w tych dialogach w Baldur's Gate, jak bardzo wpływa to na wasz gameplay.
Jak możecie się nawet kłócić odnośnie tego, którą kwestię wybierzecie finalnie, prawda?
Trzeba zaplanować na samym początku i nie można z jej rezygnować. Oczywiście można wprowadzić osobny tryb, ale wiąże się to z ogromną ilością pracy i w przypadku Avowed, biorąc pod uwagę to, ile gra ma problemów, no to raczej mogłoby się to nie sprawdzić i mogłaby być to nietrafiona inwestycja, bo na to też naprawdę trzeba wyłożyć grubą kasę. Oczywiście koniec końców Avowed nie było aż tak dużym ryzykiem finansowym. Microsoft też nie promował tej gry z tego tytułu, że była dostępna w Game Passie, więc nie było w tym większego sensu. No i kto chce sprawdzić tytuł, no to zrobi to właśnie przy okazji usługi, która kosztuje te kilkadziesiąt złotych miesięcznie.
Ty, ale zobaczcie, jak dużo materiałów Avowed jest przedstawionych, gdzie faktycznie gra się pistoletem z celownikiem. Czy to są materiały zgromadzone przez Lootboxa, czy to są materiały faktycznie jakkolwiek promujące tę grę?
Kto chce sprawdzić tytuł, no to zrobi to właśnie przy okazji usługi, która kosztuje te kilkadziesiąt złotych miesięcznie i zwyczajnie się to najbardziej opłaca, no bo jeżeli się ktoś przyłoży, no to faktycznie w ten miesiąc albo i mniej Avowed skończy. Pojawiają się też porównania do Redfalla i Arkane Austin, bo wiecie, tam też plany były zmieniane, no ale Redfall zakopał studio. W przypadku Obsidianu raczej nie wydaje się, żeby to był ich koniec, bo mimo tego, że gra raczej nie sprzeda się doskonale i Microsoft pewnie zdaje sobie z tego sprawę, publikując tytuł w Game Passie, wiedzą, jak to działa, to oni projektują tę usługę, no to i tak zdaje mi się, że te oceny krytyków, które są mimo wszystko nadal pozytywne, oceny graczy, które są akurat mieszane, no to i tak sprawi to, że Obsidian będzie sięgał po kolejne tytuły i może nie być to kontynuacja Avowed, ale myślę, że nadal
No, zobaczymy, jak to się zestarzeje. Co mają oceny krytyków do tego, ile gra zarobiła pieniędzy? Krytycy mogą to niesamowicie dobrze ocenić, ale tak naprawdę wszystko rozchodzi się o to, ile gra wygeneruje pieniędzy. Zobaczymy, ile Obsidian wygeneruje pieniędzy za pomocą Avowed. Zobaczymy, ile wygeneruje przy Outer Worldsach dwójce. No i wtedy definitywnie zobaczymy, czy ta gra była na tyle dużym sukcesem, że Microsoftowi będzie opłacało się to kontynuować.
mogą czymś zaskoczyć, chociaż wiemy z drugiej strony, że branża w tych czasach jest nieopłacalna i zamknięcie takiego studia może nastąpić z dnia na dzień i myślę, że biorąc pod uwagę przeszłe projekty Obsidianu, byłaby to wielka szkoda, ale tak jak mówię, raczej wydaje mi się,
Ale czy tamten Obsidian, a ten Obsidian, co zrobił Avowed, to są dwie inne firmy. Jakie to ma znaczenie, że zamknął Obsidian? Jaka kurwa szkoda? Szkoda to, że wpierdolili za 400 zł ludziom totalny scam, grę, która jest jebanym gównem i dosłownie, Jezu, kupując Avowed, to jest jakbyś scam jakiś kupił, jakbyś się naciął w Indiach na jakiś produkt AliExpress za 2 zł, kupując go za 100 zł. Ta gra w żadnym, ale to w żadnym wypadku nie oferuje odpowiedniej jakości idącej za jej ceną. Ta gra to jest po prostu scam, nic więcej. Zupełnie inaczej gadałbym o tym Avowed, gdyby ten produkt kosztował 100 zł. Ale to jest produkt tworzony przez Obsidian, przez legendarną firmę, przez kurwa 6 lat o budżecie 70 milionów dolarów, sprzedawany za 400 zł na premierę.
Czy ta gra jest 40% droższa od, nie wiem, Elden Ringa. Ta gra jest trzykrotnie droższa, może tam 2,5-krotnie droższa od Nightreigna. Przecież to jest jakaś totalna beka. No dokładnie, Hi-Fi Rush też miało wysokie oceny recenzentów, no i nie pomogło to firmie. Do garnka tych ocen szef Microsoftu nie wsadzi. On lubi na swoim jachcie sobie wsadzić jakiś dobry kawior najprawdopodobniej.
Że Obsidian nie zostanie tutaj zamknięty i nie powtórzy losu
Moim zdaniem, serio, oni byli świadomi tego, jakiej jakości wypuścili produkt. Są świadomi, że grupa odbiorców Avowed jest mała i świadomie windują cenę wysoko, goląc po prostu frajerów, którzy jeszcze za nimi idą. Nie widzę tego zupełnie inaczej. Bo jeżeli by byli świadomi jakości swojego produktu, to by go sprzedawali w normalnej cenie i wiedzieliby, że wtedy za pomocą odpowiedniej ceny dotrą do jak największego grona odbiorców. A prawda jest taka, że robią to samo co Ubisoft. Wiedzą, że są na swoim krańcu i sprzedają jakiś wybrakowany tytuł za ogromne pieniądze, bo nadal mają jakąś rzeszę fanów i z tych ostatnich, najwierniejszych fanów robią największych frajerów i ich doją do samego końca. Nie wiadomo, w ilu kopiach poszło to Avowed. Możemy zobaczyć na tym, na Gamalytics, zobaczmy. Avowed. Przy ilu kontach na Steamie to jest przypisane? 180 tysięcy kopii ma to. 180 tysięcy kopii. Wygenerowane ten 12 milionów około, od 8 do 16 milionów. Jakoś się przyjmuje, że jest profitu z tego. No to średnio chyba, nie? No to średnio. No ale wiecie, w Game Passie się napisze, że naszej gry doświadczyło 3 miliony odbiorców. No bo 3 miliony osób to włączy w Game Passie.
Arkane Austin. Coraz częściej pojawiają się plotki o nadchodzącym
Nawet jak założymy te 16 baniek, to nadal flop jak chuj. W tej branży, jeżeli coś zwróci swój koszt, to jest flopem jak chuj, bo okazuje się, że kreatywną pracę ogromnej ilości osób, których zatrudniasz i ryzyko, które podejmujesz, utrzymując takie studio, dosłownie nie przynosi ci nic poza złym PR-em. Jeszcze gdyby ta gra serio wygenerowała tyle, ile w nią wsadzono, ale by została uznana jako po prostu produkt kolejnej dekady, coś, co wniosło coś ciekawego, jakiś eksperyment, który położy przyszłość na nowe, nowe produkcje, to jeszcze coś innego. Ale ta gra narobiła problemów PR-owych, nie zwróciła się hajsowo i tak naprawdę tyle. Więc no sorry, jeżeli dokonujesz jakiejś inwestycji, no to I będąc tak dużą firmą i coś jest po prostu problematyczne względem tego, jak potem ludzie ciebie oceniają, a finalnie generujesz po prostu zerowy zysk z tego, no to nie jest coś, co jest warte tego. To te gry to one muszą się zwracać kilkukrotnie, żeby było opłacalne.
Tym remasterze, remake'u God of War'a 1. No i jest to rzecz, na którą dużo osób zwraca sobie uwagę, no bo zdaje się, że pośród tych wszystkich rzekomo planowanych remake'ów, remasterów, ten jest jednym z najbardziej oczekiwanych i temat został ponownie poruszony przez Jeffa Grubba, czyli również całkiem wiarygodnego dziennikarza, który to stwierdził, że zapowiedź remastera God of War'a ma odbyć się już, uwaga, 15 marca, czyli tak naprawdę za mniej niż miesiąc i będzie to jeszcze przed 20. rocznicą premiery pierwszej odsłony, która to przypada na 22 marca i prezentację mamy zobaczyć na wystawie artysty komiksowego Christophera Anki w Galerii Sztuki w Kalifornii. Jest to artysta, który pracuje właśnie nad konceptami oraz grafikami na tę wystawę i mają one dotyczyć również God of War'a. Także myślę, że będzie to bardzo ciekawe. Jest to również dość ryzykowne stwierdzenie, no bo nie wiem, czy Jeff Grubb jest tego pewien, czy on się tylko tego domyśla. Jest to naprawdę gruba zapowiedź, jeżeli pojawiłaby się na takiej wystawie, no to szczerze nie wiem, czy kiedykolwiek było coś takiego, jeżeli chodzi o gry. Ma być tam też specjalny rocznicowy panel, na którym wystąpi kilku deweloperów i mają poopowiadać trochę o serii God of War.
Fajne. Galerie sztuki, gierki.
Mówi się też ostatnio o kolejnej odsłonie God of War'a, która to ma powrócić do Grecji, zdaniem wielu osób.
Podoba mi się.
Ja zdecydowanie wolałbym tutaj zapowiedź kolejnej odsłony niż jakiegoś remastera, no ale wiadomo, można dostać jedno i drugie. No ale wiecie, remastery to remastery i też nie mamy co od nich oczekiwać nie wiadomo ile. Dziękuję wam za obejrzenie dzisiejszego odcinka, trzymajcie się, no i do następnego.
Do następnego. Dzień dobry, dziękuję. Elo, elo.